Następna dziś informacja, drodzy widzowie, i naprawdę bardzo interesująca. Posłuchajcie. Zwolnienia grupowe tuż przed świętami. Ponad 750 pracowników zostanie bez pracy. Przejdźmy do szczegółów tej całej informacji. Kopalnia PG Silesia w Czechowicach-Dziedzicach stoi przed poważnymi zmianami. Właściciel zapowiedział zwolnienia grupowe obejmujące setki pracowników. Informacja o redukcji zatrudnienia pojawiła się zaledwie kilka dni przed Barbórką, zaskakując załogę, która jeszcze niedawno otrzymywała komunikaty o pozytywnych efektach sanacji spółki. Decyzja wywołuje niepokój wśród górników i lokalnej społeczności, która od lat związana jest z kopalnią. Przyznacie, moi drodzy kochani widzowie, że to naprawdę interesująca informacja, a zarazem bardzo smutna, bo kolejni Polacy zostaną bez pracy i bez perspektyw, i to tuż przed świętami. Piszcie standardowo w komentarzach, co wy o tym myślicie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.